Ola, co oglądasz? Ola? Ola sobie przed chwilą włączyła telewizor. Mini, mini, teraz zmieniła na Discovery.
Wszystko zmierza.
Podgłośniła.
Oto kulminacyjny moment.
Co jeszcze zmajstrujesz? Ola?
Marzyłam.
Aha. Co nam włączysz teraz?
Dokonuje się cud narodzin.
Ola?
Świat znów oniemieje. Czy jest zdrowe?
Ściszyłaś teraz, tak? Ściszyłaś, ładnie. A na mini mini włączysz? O, teraz coś wybierasz, jakiś kanał, tak? O, teraz wybrałaś pusty kanał, nie ma nic. Co teraz? O, teraz mamy Wrocław. O, widzisz. To fajne, to oglądamy. Coś jeszcze wymyślimy?